Hej, cześć, witajcie, jestem Adwentor i witam was w pierwszym odcinku z C S G O Double kropka G G. Jest to ruletka, od niedawna stoi. Czyżby to jest wielki powrót, y, Dubla? Mi się wydaje, że tak. Jest na stronie sto siedemdziesiąt jeden osób akurat w tym momencie. Mam tutaj euro, znaczy tysiąc osiemset pięćdziesiąt cztery coinsy. Dobra, tak na starcik damy sobie sto pięćdziesiąt cztery albo dwieście pięćdziesiąt cztery jest nad zielone. Mam nadzieję, że to wejdzie. Dobra, weszło. E, no to tak. Na starcik, no. Ciekawe, czy by siadło. I tak, to będzie sz-, szybkie bety. Takie, no, szybkie. <laughs> Szybkie, no takie szybkie. Rozsądnie powiedziane. Nie wiem właśnie, czy teraz wbijać, czy przeczekać tego beta. Dobra. Albo nie? Nie wiem, ryzykujemy, dobra. Szybki to ma być odcinek, dajemy trzysta w czerwone. Mam nadzieję, że to pójdzie w tęczę. A co tam? sześćset w czerwone. Czy to będzie czerwone? Mam nadzieję. Jedź, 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 jedź. Pięknie, czerwone mamy. dwa tysiące dwieście, jest dobrze. Czyli dzięki temu, że to siadło... Czekaj, mieliśmy tysiąc osiemset, to damy czterysta czarne. Pójdźmy w tęczę. Jeśli nie siądzie, no to wychodzimy z powrotem na zero. Jeśli siądzie, no to mamy plus osiemset, czyli będziemy mieli aż dwa tysiące sześćset, więc już by było dobrze. Mam nadzieję, że to będzie czerwone. Czerwone, proszę. Pójdźmy w tęczę. Niech będzie pattern tęcza. Nie, czerwone, szkoda. Czyli jeśli teraz siadło to, no to jak na... Kurde, idą tam w czarne. Miał być szybki odcinek. To będzie osiemset w czarne. Oby to było czarne. Jeśli by teraz siadło czarne, to następne też moim zdaniem będzie czarne. Tylko błagam, żeby to nie było czerwone. Czarne. Stój, stój, jedź. Pięknie, czarne, nice. dwa sześćset, dobra. Jak na moje by teraz było czarne, ale ile w tym będzie prawdy? To nie wiem.
Jak na moje to czarne. Dobra, idziemy w czarne. Oby to było czarne. Dawaj czarne. Będzie plus sześćset, czyli będziemy mieli dodatkowe tysiąc dwieście już. Czarne, czarne, czarne. Nie zielone. Zielone naprawdę. O nie, dobra. Siadło teraz zielone, no to dajmy sobie... O Jezu, nie trzysta, dajmy sobie dwieście pięćdziesiąt na zielone. Jeśli nie siądzie teraz zielone, no to wlecimy taki full. To będzie najbardziej rozsądne moim zdaniem. Nie chciałbym też, żeby ten odcinek też był w-, jakiś strasznie długi, bo to się nie chce często takich strasznie długich oglądać. Dobra, czy będzie zielone? Niestety nie, nie ma zielonego. Zobaczmy, ile tu się to nagrywa. cztery minutki, dobra. Dobra. Nie siadło. Kurde. Wjechałbym fulla w czarne. Dobra, dajmy tutaj. Tyle, sześćset w czarne. sto pięćdziesiąt w zielone, sześćset w czarne, siada czarne, mamy dwa, dwieście. Czerwone to będziemy mieli tysiąc czterysta, tysiąc dziewięćset, jeśli dobrze mówię? Czarne? Przeleci? Tak, nice, siadło czarne. Cały czas to samo nam się pokazuje, szkoda. To dajmy... Znów zaryzykujmy to sto pięćdziesiąt w to. A dajmy dwieście pięćdziesiąt, trzysta pięćdziesiąt. Hmm. Jak na moje to będzie czarne. Siada czarne, mamy plus osiemset. Ej, osiemset, siedemset. A najlepiej było, jakby to zielone siadło. Dobra, czy to będzie czarne, czy zielone? Czarne, stój, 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 stój. Kurde, czerwone. Szkoda. To zróbmy tak. Teraz damy jeszcze ostatni raz dwieście na zielone i lecimy dwa fule. Dobra. Teraz jeśli nie siądzie zielone, no to wchodzimy dwa fule. Jeśli zielone, no to to, co wygraliśmy na zielonym, postawimy. Kurde. Postawiłbym jeszcze na to czarne. Ale kurde, nie wiem, czy zielone by siadło. Nie wiem, zobaczmy to zielone. I co będzie? Może zielone? Czarne. Nie, czerwone. Dobra. I teraz pytanie, w co dać fulla?
To jest najcięższe pytanie. Dałbym w to czarne. Ryzykujemy. Proszę, aby to było czarne. Jest czarne, mamy trzy tysiące. Dobra, jeszcze raz full. Nie wiem, kurde. Teraz będzie czarne lub czerwone. Dobra, to zróbmy tysiaka, postawmy czarne. Tysiąc na czarne. Mam nadzieję, że to będzie czarne. Kurde, już siedem minutek trochę no przedłużam. A chciałbym zarobić akurat na tym odcinku coś. Znaczy coś wyciągnąć z tej ruletki. Czarne. Jedź, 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 jedź. Czarne, nice. cztery tysiące mamy. Jest dobrze. No i teraz znów się dzieje ten kłopot. Dobra, to po krótkim cięciu się widzimy. Dobra, widzimy się po tym krótkim cięciu. E, moim zdaniem postawię postawię dwa razy po dwieście pięćdziesiąt na zielone i następnie full na coś. A jeśli teraz by siadło zielone albo w następnym, no to już chyba na tym kończymy. Dobra, czy będzie zielone? Nie, nie będzie zielonego, będzie czerwona siódemka. Okej. Dobra, no to znów daję na zielone. Może szczęście tym razem przy... Tym razem przypiszę? Może tym razem szczęście nam dopisze i będzie to zielone. Jeśli nie będzie zielonego, no to... Kurde, full by się przydał. Ale tak mi się jakoś wydaje, że teraz by siadło to zielone. Jeśli siądzie, mamy tysiąc... Nie, dwa tysiące osiemset? Dwa osiemset? Czy dobrze mówię? A, nie siadło. osiemdziesiąt. No, nie. Nie wiem, dobra, mniejsza z tym, ile tam by było. <laughs> Dobra. No i teraz jest pytanie, na co tu dać? Czy to będzie tęcza? Czy to będzie czarny?
Moim zdaniem no czarne by było. Ale zaryzykuję to czerwone. pięćset w czerwone. Nie chciałbym tego stracić też. Stój, stój, stój. Czarne, miałem rację. To jeśli teraz czarne, no to idziemy trzy tysiące w czerwone. Wiem, to jest trzy euro, to nie jest aż tak dużo. Jakby to było trzydzieści euro, to by były emocje, ale no... Akurat yy, jeden item jakiś tam wpłaciłem i chciałbym z-, z-, pomnożyć go i to ładnie, więc... Wszyscy trzymamy kciuki, żeby to było czerwone, proszę. Czerwone, wypłacamy coś za sześć euro i na tym kończymy odcinek. Czerwone, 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 jedź, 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 jedź. Pięknie mamy sześć euro, o to chodziło. W tym odcinku zarobiliśmy. No, z euro, z tysiąc osiemset pięćdziesięciu czterech końców zrobiliśmy sześć tysięcy końców. Dobra, no to jeszcze pokażę wam, że ta strona jest nieoszukana, że można ze spokojem z niej wypłacić. Kurde, muszę znak zaznaczyć. Zaznacz się znak. No jak źle. Zaznaczyłem go, nie? O, dobra, w końcu. Dobra, już sobie telefonik przygotuję, bo chyba też będę musiał potwierdzać, jeśli dobrze mówię. Dobra. Mm, od najtańszych jakichś skinów. sześć euro. sześć euro, sześć euro, coś za sześć euro. Dragon Kinga byśmy mogli wpłacić, ale możemy sobie wpłacić A W P. Dobra, wypłaćmy sobie tą awkę. Trading jest dobry podany, jeszcze sprawdzę, tak, dobry. Continue. I tworzenie oferty wymiany. Jeśli chcecie wbić tutaj na stronę, no to też są darmowe coinsy. Jeśli wpiszecie w zakładce Free Coins, już tylko niech się tutaj załaduje, to wam pokażę. Jeżeli wpiszecie kod ADWENTOR z drukowanych, to dostaniecie dwieście pięćdziesiąt centów, znaczy dwieście pięćdziesiąt coinsów albo pięćset coinsów, czyli dwadzieścia pięć centów albo pięćdziesiąt centów. Już nie wiem teraz dokładnie, ile to tam jest. No i... No i to tyle. Możecie wpisać sobie ten kod i dostaniecie coinsy. Dalej, o. Oferta stworzona. Ok. Gdzie jest mój item? Jeszcze raz. O co tu chodzi?
Okej. Tej oferty wymiany powinienem dostać. Odpowiedz na ofertę. O! Dobra, już jest teraz dobrze. Już nam się tutaj ładuje skin. Pa. Mamy awkę, mamy awkę. Strona jest uczciwa, uczciwa. No, potwierdź się. Potwierdź się. Co mi się nie chce potwierdzić? O, dobra, już jest potwierdzone. Mamy awkę. Jednak strona jest uczciwa. Jeśli chcecie darmowy kod, to jest... Mój darmowy kod to jest ADWENTOR z drukowanych. Ja się z wami żegnam. I do kolejnych. Yo!
I can't stop.